Witam Was serdecznie w najnowszym odcinku na kanale Historia Zwyczajna. Dzisiaj odejdziemy trochę od geopolityki i skupimy się na historii, ale właściwie można powiedzieć, że ta geopolityka nadal będzie, bo jak widzicie po tytule, spróbuję Wam chociaż trochę przybliżyć odpowiedź na pytanie przez wielu historyków uważane za niestosowne, ale od czego jest ten kanał? Od tego, żeby rozwiewać wszelkie wątpliwości, także przybliżymy sobie kwestię tego, czy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Polska powinna przyjąć ofertę Adolfa Hitlera i razem z nim zaatakować Związek Sowiecki w ramach Paktu Antykominternowskiego. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a także komentarz, bo jest to temat, o którym warto podebatować i warto o nim porozmawiać, dlatego zachęcam Was do gorącej dyskusji w komentarzach i wyrażania swojej opinii na ten temat, bo ile głów, tyle zdań, jeśli chodzi o te kwestie, także nie przedłużając, zaczynamy i lecimy z tematem tego odcinka. Na początku może trochę przybliżmy sobie sytuację, jaka panowała wówczas w Europie na jej mapie politycznej i ogólnie pomówmy sobie o tym, co działo się w polityce. Lata dwudzieste i stosunki między Polską a Niemcami no, nie należały do najłatwiejszych. Możemy usłyszeć chociażby o wojnie celnej. Wcześniej były także prowadzone różnego rodzaju powstania antyniemieckie i ogólnie no, te relacje do najciekawszych nie należały. Można powiedzieć nawet, że graniczyły one trochę z wojną, tak? Jak już powiedziałem, na przykład mieliśmy tę wojnę celną, co znamy trochę z czasów dzisiejszych. Mniej więcej tak to wyglądało. Jedna gospodarka próbowała zarżnąć drugą i tak się ścigali, kto kogo w końcu wyrżnie. Ale w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku do władzy w Niemczech dochodzi nie kto inny jak pan ze zdjęcia, które możecie teraz zobaczyć, Adolf Hitler. Postać dobrze znana. No, wolałbym, żeby był nieznany z tego, co zrobił, ale no niestety był w historii, się pojawił ktoś taki, no i trzeba o nim mówić, no bo jakby to inaczej. E, ale wracając, w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Adolf Hitler dochodzi do władzy. No i czy od razu tak stosunki z Polską się poprawiły? No oczywiście, że nie. Polacy dla Niemców byli przedstawiani w bardzo złym świetle. Można wręcz powiedzieć, że w Niemczech panował wówczas skrajny antypolonizm. Po pierwszej wojnie światowej próbowano Niemcom po prostu wtłoczyć jak najgorsze podejście do Polski i uważano Polskę za jednego z głównych rywali, no przez to, co się wtedy wówczas działo. No a tak jak już wspomniałem, w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Adolf Hitler doszedł do władzy. No i nie od razu ten stosunek Niemców do Polaków się zmienił, no bo to nie jest tak z dnia na dzień, że nagle ci się odwidzi i zaczynasz kogoś lubić, a wcześniej traktowałeś go jako największego wroga.
Hitler miał pewną strategię, bowiem do jego głównych celów należało zaatakowanie Związku Sowieckiego. No i generalnie z powodów czysto politycznych i tego, żeby po prostu wygrać wybory, w kampanii do Reichstagu, no i także później, generalnie do Polaków raczej też nie pałał zbyt dużą sympatią, ale no nie był to też taki skrajny antypolonizm, jak w tym wydaniu wcześniejszym przez innych polityków. Teraz wiele osób może też zastanawiać, czy w ogóle coś o Polakach jest w książce wydanej przez Hitlera Mein Kampf. Otóż, jeżeli chcecie coś się dowiedzieć o Polakach z tej książki, to raczej tego nie zrobicie, bo po prostu tam za dużo o Polsce nie ma. Słowo Polska pada tam raptem kilka razy i to jeszcze w takim kontekście bez większego znaczenia. I generalnie bezpośrednio o tym kraju Adolf Hitler nie pisze. Hitler głównie skupił się na swojej krucie... kruci... No chyba to nie wyszło. Krucjacie wschodniej, czyli planu... Planowi? Zwał jak zwał. E, Hitler skupił się po prostu na operacji Krucjaty Wschodniej, aby zaatakować Związek Sowiecki. I to był jego główny plan. Chciał też rozwalić przy okazji Francję, która była po drugiej stronie, ale generalnie to na tych dwóch krajach się chciał skupić. No i po co mu byłaby potrzebna Polska? Otóż jak sobie spojrzymy na mapę, to logicznym jest to, że Polska jest na drodze do zaatakowania Związku Sowieckiego. No i wówczas nie było jeszcze tak dobrze rozwiniętych samolotów, więc coś trzeba było zrobić z tym fantem. No i albo Polskę wcześniej pokonać, rozwalić i sobie przejść po jej trupie yy, i zaatakować wtedy Związek Sowiecki, albo spróbować się z nią jakoś ułożyć, oczywiście politycznie, będąc tym silniejszym partnerem dla Polski. A Polska miała Hitlerowi pomóc i mieli żyć długo i szczęśliwie, tak generalnie w skrócie. No oczywiście, jak to się potoczyło, wszyscy wiemy. No ale zanim do tej wojny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku doszło, relacje polsko-niemieckie coraz bardziej się ocieplały po roku trzydziestym trzecim. Można nawet przytoczyć tutaj zdjęcia chociażby z różnych spotkań na stopniu czy to minister-, ministerialnym, jak chociażby spotkania Adolfa Hitlera z Józefem Beckiem, polskim ministrem spraw zagranicznych, jednym z głównych kreatorów polskiej polityki przed drugą wojną światową w latach trzydziestych. Beck swoją drogą chciał być kontynuatorem myśli Piłsudskiego i tego balansowania, o czym możecie po- posłuchać w debacie, którą przeprowadziłem z doktorem Krzysztofem Rakiem, dosyć częstym gościem na tym kanale. Dla zaznajomionych widzów oczywiście jest to znana persona. I polecam wam też czytać jego książki, tutaj gdzieś tam z tyłu możecie sobie je znaleźć, jedną w sumie zasłaniam, ale mniejsza. No i generalnie Hitler raczej Polskę bardziej traktował jako takiego sojusznika niż jako wroga. I to było trochę odwzajemnione, ale nie do końca, bo Polska starała się być jak najbardziej neutralna wobec Niemiec, tylko że pojawił się pewien problem, bowiem w roku trzydziestym ósmym Hitler zaanektował razem z Polską, jak to się okazuje, znaczną część Czechosłowacji. I tutaj mamy dosyć spory problem, bo to było coś, co było w Europie w sumie dosyć ważnym wydarzeniem.
Bowiem Hitler zaczynał zdobywać coraz większe ziemie. Oczywiście wcześniej też był Anschluss Austrii jeszcze, o czym warto pamiętać, ale to była raczej taka rozgrywka, no powiedzmy jeszcze nie mająca aż takiego znaczenia do tego, co się stało później. Oczywiście było to ważne, ale na potrzeby odcinka to trochę zmarginalizujemy, mam nadzieję, że mnie za to nie zabijecie. No i w trzydziestym ósmym roku, wrzesień, październik, wtedy dochodzi do aneksji tej Czechosłowacji, tam Czechy, Sudety, Niemcy sudeccy oczywiście tam się opowiadają za tym, znamy wszyscy tę historię, jeżeli nie, to nagram o tym osobny odcinek, jeżeli poprosicie w komentarzach, także dawajcie znać, także łapkami w górę, żebym wiedział, że mam coś takiego nagrać. Ale wracając, bez zbędnego pierniczenia, e, po prostu wtedy sytuacja geopolityczna e, zaczynała się stawać coraz bardziej korzystna dla Niemiec, a mniej korzystna dla Polski. No i mniej więcej po tej aneksji e, terytoriów, kiedy Polska też zabrała sobie trochę Zaolzia i o to też jest dzisiaj afera i tam o to się też będą kłócić historycy już chyba zawsze. E, I Polska wtedy zaczynała mieć problem w postaci tego, że Hitler wpadł na genialny pomysł tego, aby słuchajcie Polacy, a może my byśmy sobie tak razem poszli na Związek Sowiecki, wy nam dacie tylko autostradę eksterytorialną, żebyśmy my sobie do Prus mogli jeździć i przy okazji dacie nam Gdańsk, no bo wiecie, no tam już w zasadzie was nie ma, a my byśmy sobie skorzystali i wszyscy będziemy żyć długo szczęśliwie. Oczywiście jak zajmiemy Związek Sowiecki, to e, coś tam dla was przypadnie, a my sobie będziemy realizować nasz cel. No i tutaj pojawił się problem, bo e, tak jak już wcześniej wspomniałem, Polska chciała prowadzić politykę tego balansowania i tak za bardzo nie chciała z nikim z takich sąsiadów wchodzić w jakiś sojusz. I tutaj też jest problem, już chyba któryś raz mówię, wtajemniczone osoby do studiów pewnie się uśmiechną, będą wiedziały, o co chodzi, także pozdrawiam. E, no i generalnie mieliśmy tego typu problem, <laughs> że ta polityka balansowania kiedyś się musiała skończyć, bowiem Hitler coraz bardziej zaczynał naciskać i się bardzo wkurzył w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i wystosowano do Polski oficjalne zapytanie właśnie o te rzeczy, o których wcześniej powiedziałem. No i tutaj Polacy się musieli określić, no w końcu panowie, co robimy, czy się zgadzamy, idziemy z Hitlerem, czy nie idziemy. No i Polacy nie poszli z Hitlerem, jak dobrze z historii wiemy. I tutaj warto przytoczyć kilka argumentów za tym, dlaczego by było warto, no a potem powiem, dlaczego to mogło być też błędem. Dlaczego było warto? Wojna z Niemcami pokazała, dlaczego było warto, bowiem nasz kraj został rozpieprzony, za przeproszeniem, i za dużo nas z niego nie zostało. Dlatego może było warto się spróbować politycznie jakoś dogadać. Aczkolwiek no to budzi kontrowersje, bo już dzisiaj znowu ludzie też przytoczą, ale jak to z takim zbrodniczym krajem się dogadać, no to Hitler Żydów mordował, Hitler mordował każdego, kto się ruszał i tylko coś się sprzeciwił.
Otóż to jest trochę zakrzywiony obraz, bo to jest podejście lekko ahistoryczne, z tego względu, że wtedy po prostu to się jeszcze nie działo. Przed drugą wojną światową na taką skalę mordów milionowych i tak dalej nie było. W Niemczech dochodziło oczywiście do tych kryształowych nocy i tak dalej, ale to nie było na taką skalę jak podczas drugiej wojny światowej. Można też przypomnieć, że w Polsce dochodziło też do podobnych rzeczy, oczywiście też na mniejszą skalę, ale generalnie no, ten antysemityzm był różny, ale nie był tak nasilony jak podczas drugiej wojny światowej, o czym warto pamiętać. I wtedy po prostu ta percepcja na Niemcy była też trochę inna. To nie było jeszcze takie okrutne państwo, jak dzisiaj, dzisiaj to się nam opowiada. A o tym warto pamiętać. No i co? Polska też ma takie położenie na mapie, które nam wskazuje, że albo się ułożymy z Niemcami, albo się ułożymy z Rosją. Pisał o tym bodajże Bocheński, którego książkę wam nomen omen polecam. E, bardzo, bardzo ciekawe treści tam są napisane. No i jest wprost napisane, że albo wojujemy z Rosją i idziemy razem z Niemcami, albo idziemy razem z Rosją na Niemców. No jakby wtedy z Rosją nam było, tak jak dzisiaj, nie po drodze, bowiem no, to był komunistyczny kraj, z którym kilka lat wcześniej mieliśmy wojnę i generalnie, znaczy mieliśmy, staram się tego wyzbyć, Polacy mieli wojnę z tym krajem, no i generalnie zbytnio się tak nie lubili, nie? A z Niemcami te stosunki, wbrew pozorom za Hitlera do tego trzydziestego dziewiątego roku, trzydziestego ósmego, można powiedzieć, że były jednymi z lepszych w historii między w stosunkach polsko-niemieckich. To jest w ogóle jakiś ewenement, o czym się bardzo rzadko mówi, a warto na to trochę zwrócić uwagę. No i dochodzimy tutaj właśnie do tego stycznia trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Polacy powiedzieli nie, słuchaj Adolf, my z tobą nie idziemy, radź sobie sam, my będziemy walczyć, jak nam coś zrobisz. I no tutaj Hitler się wkurzył, jeszcze tam do końca powiedzmy miał jakąś tam nadzieję, no może Polacy jednak coś tam się zdecydują, jak ich tu postraszymy wojną i zaczniemy gadać, ale no tak naprawdę kluczową datą jest kwiecień, marzec, kwiecień trzydziestego dziewiątego roku, kiedy to Polacy zaczęli paktować z Francją i Wielką Brytanią i podpisano oficjalne deklaracje, że w razie zagrożenia niepodległości któregoś z państw, te państwa po prostu sobie nawzajem będą pomagać i będzie pięknie. Ale pięknie nie było, bowiem Anglia i Francja nie mogły pomóc w takim stopniu, w jakim Polacy to by oczekiwali. Generalnie można się spierać co do tego, czy ta pomoc, której udzielili, była wystarczająca. Tutaj trzeba rozważyć kilka perspektyw, bo z jednej strony no, takie wyimaginowane jakieś pomysły, żeby Brytyjczycy nam podczas wojny dostarczyli Polakom statki, no trochę było chyba nie na miejscu. No, mało kto z osób, które trzeźwo patrzą na świat, mógłby w to wierzyć, nie? No bo to było, to jak spojrzymy na mapę, to trochę niemożliwe nawet dzisiaj by było. Ale już pomijamy te kwestie. Generalnie nie można mieć do Brytyjczyków i Francuzów jakichś większych pretensji, bo z tych założeń, które tam były podpisane, no generalnie jakby nie patrzeć się wywiązali. E, co trochę burzy też to, o czym możecie często posłuchać, że Brytyjczycy i Francuzi nas okrutnie zdradzili w trzydziestym dziewiątym i my do dzisiaj za to płacimy i w ogóle. No otóż nie zdradzili, a to było trochę bardziej wina niedoprecyzowania tych e, różnych sojuszy i paktów, tego co na kartce zostało spisane. E, bo takie rzeczy trzeba chyba trochę w polityce bardziej precyzyjnie patrzeć, bo jak nie, to jest wtedy taka furteczka i oni sobie mogą wyjść. No i tak się stało. Taka jest niestety polityka i tak to działa po dzień dzisiejszy, także możecie trochę też widzieć różne analogie czasami, jak to tam po prostu wygląda w tej polityce i możecie sobie trochę przełożyć. Oczywiście dzisiaj NATO się super spisało, ja nic nie mówię. Byłem sceptycznie nastawiony do tego, bo no tak to różnie wyglądało, ale NATO póki co zdaje egzamin i bardzo dobrze się w obecnym konflikcie spisuje. No ale teraz warto też by było przytoczyć kilka argumentów przeciwko pójściu, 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 nie? Z Hitlerem na Związek Sowiecki. No otóż e, pozostaje kwestia tego, co z Polską by się stało po wojnie. No bo to by było dosyć ciekawe, a raczej nieciekawe, zależy z czyjej perspektywy, bowiem Niemcy bez wątpienia, gdyby ta ofensywa na Związek Sowiecki się udała, stałyby się potęgą. Polska też by się stała silniejsza, prawdopodobnie, ale no Niemcy bez wątpienia byłyby tym, tak politycznie trochę to bardziej określając, tym zwrotem geopolitycznym, starszym partnerem, a Polakom by pozostawała mimo wszystko raczej rola tego junior partnera, więc w tym sojuszu to i tak Niemcy głównie dyktowałyby warunki. No i tutaj się pojawia problem. Do czego Hitler chciałby zmusić Polaków i jakby to wszystko poszło? Na to pytanie nigdy nie będziemy w stanie sobie odpowiedzieć, bowiem no po prostu to się nie wydarzyło. I ścieżek rozwoju tych wydarzeń jest tyle, no że po prostu można się załamać i, i nie wiadomo, e, którą opcję tutaj wybrać. Także e, no taki minus. Minusem bez wątpienia byłoby to, że Niemcy musieliby przejść przez Polskę. I wojska niemieckie w Polsce by się znalazły, bowiem no to była jedyna ścieżka, taka najkrótsza i logiczna, do której by musiało dojść, jeżeli Niemcy chcieliby razem współ z Polską zaatakować Związek Sowiecki. No i tutaj też się pojawiał kłopot tej suwerenności, to o co Polacy walczyli, o co chcieli walczyć, no bo to bez wątpienia byłoby zagrożenie e, dla takiego stanu, no i pogwałcenie tej właśnie suwerenności, o której wspominałem. Także no tutaj pojawiałby się problem tego typu. Oczywiście też nie wiadomo, jak Niemcy by dalej reagowali, czy to by nie było tak, że nagle by im odbiło i chcieliby też Polskę zagarnąć. Mogłoby być też tak i taki scenariusz należy brać pod uwagę. Natomiast no się nigdy nie dowiemy już tego, e, jak to by było, gdyby Józef Beck e, razem z innymi politykami czołowymi polskimi nie odrzucił e, tej propozycji Adolfa Hitlera i zdecydował się na pójście z nimi zaatakowanie Związku Sowieckiego. Niestety, ale Beck chyba nawet po kampanii wrześniowej mówił, że negocjując i tak dalej, odrzucając tę ofertę, myślał, że ma sto dywizji, a okazało się, że miał gówno. Za przeproszeniem, ale no to jest niestety taka prawda. No. Co by nie mówić o waleczności żołnierza polskiego w roku trzydziestym dziewiątym zbytnio dobrze to nie wyglądało i poza kilkoma bitwami generalnie Polska była bez większych szans w starciu, nawet jeżeli by Związek Sowiecki nie zdecydował się na atak, to Niemcy i tak raczej by polską armię rozmietli w piach. No i to by i tak nie wyszło za dobrze. I no zresztą wiemy, co się stało i możecie sobie setki książek, filmów, co chcecie poglądać na ten temat. I dobrze będziecie wiedzieć, o co w tym wszystkim chodziło. Zresztą też kiedyś o tym odcinek nagrałem, tu się wam gdzieś wyświetli to, e, jeżeli będziecie chcieli sobie zobaczyć. No i to by było w sumie na tyle, e, jeśli chodzi o tę część główną. Także przejdźmy może sobie do podsumowania. Czas na zadanie dla was, bowiem to wy musicie rozstrzygnąć, jak waszym zdaniem powinien w trzydziestym dziewiątym roku, no i wcześniej też być może, postąpić e, polski minister Józef Beck. Wcielcie się w niego i napiszcie w komentarzu, co byście zrobili, jak byście spróbowali rozegrać tę rozgrywkę geopolityczną, jaką Polsce wytoczyli chociażby Niemcy. Spróbujcie się zabawić takich geopolityków i po prostu puśćcie wodze fantazji, zróbcie to, a może wyjść naprawdę coś ciekawego. Warto też jeszcze wspomnieć o tym, o czym nie powiedziałem, że ten pomysł generalnie na korytarz e, gdański, korytarz pomorski, zwał jak zwał, wiemy o co chodzi, wymyślili Polacy. I no tutaj też to może być zaskoczenie dla co niektórych. Także no to jak widzicie, to nie jest tak, że to ten Niemiec zawsze był zły, a część tych pomysłów po prostu no wzięli od Polaków. No i tak to wyszło. Jeżeli podobał wam się taki luźniejszy format tego odcinka i lubicie takie luźne opowiastki historyczne, to dajcie znać w komentarzu, dajcie też łapkę w górę, subskrypcję. Będę o tym gadał, ale to jest ważne, no bo wiecie, żeby te filmy gdzieś się dalej dostały, no to po prostu algorytmy YouTube'a są nieubłagane, także drogi YouTubie, jeżeli mnie słyszysz, to weź ten film też trochę wypromuj, żeby poszedł do jak największej ilości ludzi. No i pamiętajcie też, aby w komentarzu napisać, co sądzicie właśnie o tym, co Polacy zrobili w trzydziestym dziewiątym roku, czy powinni przyjąć te, de- te decyzje Hitlera, ten jego pomysł, czy dobrze jednak postąpiono, że go odrzucono i Polacy stanęli do walki przeciwko hitlerowskim Niemcom. Niemczech? Niemcom? Niemcom, no na pewno Niemcom. <laughs> Także jeszcze raz dzięki za oglądanie tego odcinka i wytrzymanie do końca. Trzymajcie się, siema i do następnego.